Myślałem, co będę jeszcze wziąć, żebym niczego nie zapomniał. Rozwinąłem się w ogóle?
Nie.
Się widzę. Patrz, pa jak Boże szycie wczoraj. Bo tu jest haczyk, żeby mi nie spadło. O.
O. Ja to naprawię dobrze.
Nie wiem.
Elegancko?
Przymierzamy gdzieś?
No to przyłóż do lusterka.
A majster montuje.
No idź ty.
Ładnie to wygląda.
Co?
Ładnie to wygląda.
No jest dobrze.
Marszał, powiedz, żeby tak nie, szybko nie leciał Komaksem, bo nie nadążę.
<laughs> No, więc tak to wygląda. Mamy spotkanie.
Tak już zaczęła.
Co?
Zaczęła.
A my już jedziemy, już jedziemy. Dobra, jedziemy. Dobra. No. No i czego? <laughs> Ja już tutaj z Krzychem lecimy na strajk, na Słupce, na Orlena, na miejsce zbiórki. Tam już wszyscy ze zbiórki, co jadą, odnośnie to już na grupie piszą i wysyłają zdjęcia, że jadą. Trochę tych strajków tym, tego dziewiątego lutego jest. I lecimy. Więcej na pewno się opowie na, na strajku.
Ta flaga jest?
Flaga jest, jest, trzyma się cały czas.
No, <laughs>
Nie no, chłopaki powinni ją złamać na jednego. <laughs> I lecimy na Słupce, a na Słupce tutaj od Krzysia przesiadam się do drugiego Krzysia. Ale to tam już więcej na miejscu. Na pewno tych osób na pewno trochę będzie. Tu w lewo.
Ej, tutaj dojedzie?
No, tu w lewo.
Kamilson nas goni, a my już pomału dojeżdżamy na miejsce zbiórki. O, o, grubo widzę. Na grubo będzie. O, pierwsze, pierwsze miejsce zbiórki. Jak widać jest. Jest tych sprzętów trochę tutaj. A, jest kurwa. Ja. Dobry, siema. Jest tych sprzętów trochę, co?
A widziałeś, ile tam jest koło torów, kurwa?
Nie, nie wiedziałem jeszcze.
Zobacz snapa, tam jest siedemdziesiąt ciągników.
Za tak liczny udział. Wiemy, że w dwóch pozostałych miejscach jest nas jeszcze więcej, także naprawdę jest moc. Parę słów organizacyjnych. Będziemy stąd wyjeżdżać tutaj tą ulicą, tym wyjazdem, żeby nie ładować się na wprost. Jeden. Ale tego jadą jeszcze na wiadukcie.
Ja. No, pięknie.
Ale jest pogrom.
No jest, jest pogrom i to wielki. A już tam od rana jak social media biorę i przeglądam, no to już co niektórzy to nawet od piątej jadą.
O, ostatni chyba od nas z Orlenu wyjechał. W sensie, że z ronda już.
O. Na sam wiadukt jaki to w ogóle.
Zapierdzielony też. Szkoda gazu.
No.
Jedziemy, jedziemy, słuchajcie. Skala chyba nas, no nie, że przerosło, ale jest pogrom. Jest pogrom tego wszystkiego, naprawdę ciągników w fullu. No, teraz będziemy wpuszczać właśnie jeszcze grupkę. Kurde, do ronda już tam ciągnik też pewno nie wyjechali wszyscy.
I za nami, i przed nami wielki ciąg.
Jest, jest, naprawdę grubo. Kurde, trzeba policzyć ciągniki.
No jakoś tam będzie trzeba.
Nie wiem jak. <laughs> Ale będzie.
Tak jak, tak jak ostatnio, jak będą na rondzie zawracać.
No, no. Kurde, to się wycinać coś chwilę. I to u nas taka frekwencja ci powiem.
No u nas dawno tak nie było. Na żadnym strajku.
No, od razu. Jest coś tam z przodu mocno, nie?
Nie, nie ma tam nic, na razie nie widzę. Przynajmniej.
Nic nie ma?
Nie, nie ma na razie. Nic nie ma.
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu!
Dzida.
Jest tam znowu też jakaś luka. Tym Deutschem hamuje.
Tempo, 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 tempo.
I mamy tu ze sobą Krzyśka dzisiaj. Aktualnie cały protest e, dobiega powoli końca. Jedziemy w miejsce, na którym żeśmy się zbierali. Postulaty te same, czyli tak jak było na początku podane, czyli Zielony Ład, import zboża z Ukrainy. Cały protest, tak jak u nas wyglądał przez pięć godzin. E, Był on zorganizowany na drodze krajowej dziewięćdziesiątce dwójce w miejscowości od Słupcy do Goliny i z Goliny do Wólki. Tam była zawrotka, jedziemy teraz z powrotem na Słupce, na Orlena, na miejsce zbiórki. Cały strajk liczył nas, jak było dobrze policzone, tam sto osiemdziesiąt osiem traktorów, plus kilka samochodów było.
Plus kilka samochodów.
I tak pomału wszystko to dobiega końca, nie tylko tutaj u nas akurat się tak dzieje, bo i też w Poznaniu, w Poznaniu to jest w ogóle Armagedon, czy Gnieźnieńskie, czy Września, tutaj u nas okoliczne to takie bardziej, to naprawdę działają tam ostro, bo to co właśnie widać na social mediach, czy nie tylko u nas tutaj, bo i tak w całym kraju, no jest po prostu pogrom tych ciągników, pogrom rolników, więc no widać to, że to nie jest, nie idzie w dobrym kierunku i, i że trzeba po prostu działać, coś z tym robić, bo jak tak będziemy wszyscy cicho siedzieć, to to będzie dramat. No tego Deutsche też na pewno wszyscy znają, na pewno z YouTube'a. Pozdrawiamy Krzyśka i mega dziękuję za to, że mogłem z tobą wziąć udział w tym strajku, z tobą jechać, więc za to mega dziękuję. Dziękuję wszystkim organizatorom, co tu byli, wszystkim rolnikom, yy, którzy przyjechali, wzięli udział w tym strajku. Bo GoPro akurat nam padło, więc nagrałem z telefonu. Tutaj wróciliśmy ze strajku. Dzięki wszystkim za oglądanie, dzięki, że byliście. <clears throat> Do następnego. Będziemy montować patrzcie na jutro albo na dzisiejsze. Zobaczymy, jak to wypali. No strajk był potężny, akurat jak na naszą dzielnicę, no to strajk był potężny, bo było, liczyło ponad, no coś koło ponad dwieście osób, licząc z samochodami, więc naprawdę była potęga, nie tylko tutaj, bo w samym Poznaniu, w, sa-, w samym Poznaniu było ponad dwa tysiące ciągników, więc no na grubo.
Co? Większość to ciągników coś.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.